Niedługo ujrzymy znów dali Cape Diamond i głowę baranią sterczącą wśród wzgórz i statki stojące na redzie przed Plymouth. Klarować kotwicę, najwyższy czas już. I smak waszych ust, hiszpańskie dziewczyny, w noc ciemną i złą nam będzie się śnił. Leniwie popłyną znów rejsu godziny, wspomnienie ust waszych przysporzy nam sił. I smak waszych ust, hiszpańskie dziewczyny, w noc ciemną i złą nam będzie się śnił. Leniwie popłyną znów rejsu godziny, wspomnienie ust waszych przysporzy nam sił. I znów białe żagle na masztach rozkwitną, kurs szyper wyznaczy do Portland i Ryde. I znów stara łajba potoczy się ciężko przez fale w kierunku na Beachy Fairland.